Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
No to wykrakaliśmy, redaktorze Królu Złoty, aż chce się powiedzieć, że wywołaliśmy z lasu wilka czy jakąś tam wilczycę. Wykrakaliśmy tydzień temu w ostatnim podcaście, że w Zabrzu jest stagnacja i nic się nie dzieje. No i stało się. Z medialnych informacji dowiadujemy się, że w naszym kochanym mieście co niektórzy zamieszani są w ostry i wyrafinowany fajking. Tak, fajking przez duże F. Niezorientowanym wyjaśniamy, że fajking to nic innego jak nielegalny handel papierosami bez akcyzy z przemytu, czyli tak zwana kontrabanda, a to oznacza działanie na szkodę Skarbu Państwa.
Tak, panie redaktorze, Wiesław S., bo to o nim mowa, mąż debiutującej w Zabrzu radnej Koalicji Obywatelskiej, usłyszał prokuratorskie zarzuty, a więc jest osobą podejrzaną o spowodowanie strat w systemie podatkowym państwa. O sprawie w czwartek poinformował Głos Zabrza, ale jeśli ten ostry fajking zostanie mu w sądzie udowodniony, to dla naszej władzy będzie to mocny cios wizerunkowy, choć same zarzuty już są.
Policjanci z Bytomia, którzy zwalczają przestępczość gospodarczą, jak poinformował Głos Zabrza, znaleźli dwadzieścia osiem tysięcy papierosów bez polskich znaków akcyzy i do tego siedemnaście kilogramów tytoniu. Czy to nie jest już ostry i wyrafinowany fajking?
Robi wrażenie, ale podkreślmy jeszcze raz, mąż radnej jest o fajking podejrzany. Z tego co wiem, redaktor przy temacie kilka miesięcy temu węszył. Wypytywał w bytomskiej i zabrzańskiej komendzie, czy to faktycznie mąż zabrzańskiej radnej jest w ten fajking zamieszany i chyba nic wówczas z tego nie wyszło.
A faktycznie policjanci z Bytomia ani z Zabrza nie chcieli powiedzieć nawet, w jakiej dzielnicy Zabrza te nielegalne fajki zostały znalezione, bo sama już dzielnica byłaby jakimś tropem. Ale skontaktowałem się telefonicznie z radną debiutantką z Koalicji Obywatelskiej i powiedziała mi, że absolutnie jej mąż nie ma z tym procederem nic wspólnego, że w ogóle to on choruje i słuchaj pan dalej. Radna powiedziała mi, że te papierosy zatrzymano na Zaborzu, czyli nie w dzielnicy, w której ona mieszka, i należały te papierosy do mieszkanki tej dzielnicy właśnie Zaborza. Zapytałem, skąd radna wie o tym, kogo i z czym zatrzymali. Odpowiedziała, że dowiedziała się w jednym ze sklepów w centrum. Panie redaktorze Królu Złoty, ale to nie koniec. Pani radna, żona zatrzymanego Wiesława S., który usłyszał już zarzuty prokuratorskie za fajking, stwierdziła, że mnie jako dziennikarza musieli napuścić jej przeciwnicy polityczni i ona idzie o wszystkim powiadomić policjantów w komisariacie, bo nie pozwoli sobie na takie oczernianie.
A tu wyszło szydło z worka. Oj, nieładnie tak mówić nieprawdę dziennikarzowi, jeśli faktycznie było już coś na rzeczy i pani radna, debiutantka z Koalicji Obywatelskiej coś o tej sprawie wiedziała. Wiadomo, że prędzej czy później taka sprawa wyjdzie na jaw, a tak szkodzi i to dotkliwie i nowej radnej, i nowej prezydent, której zdjęcie wraz z Wiesławem S. pojawiło się na pierwszej stronie Głosu Zabrza. Jak poinformował dziennikarz tego tygodnika, Agnieszka Rupniewska z radną jej mężem który usłyszał, podkreślmy to, prokuratorskie zarzuty, działała społecznie między innymi podczas kampanii wyborczej. Pytanie, czy w sztabie nowej prezydent mogły pojawić się takie białoruskie czy też ukraińskie fajki?
Redaktorze, tak czy nie, to i tak świętej pamięci Janusz Rewiński, grający główną rolę w serialu Tygrysy Europy, wymięka. I piosenka z tego serialu, w której śpiewa o koreańskich dwóch gorylach, o miłych chwilach z senatorem i koniu na Służewcu, czy o tym, że politycy mu tam całują palce, to jest naprawdę nic, bo my w naszym kochanym Zabrzu nie mamy wprawdzie Zigaretten nach Berlin, tylko Zigaretten nach Hindenburg. I właśnie dziś będzie cytat muzyczny. Posłuchajmy.
Zigaretę nach Berlin, zblatowany celnik śpi. Verstehen Sie? Kryśka swym maluchem knie, szmugluje by jak we śnie. Verstehen Sie?
Oj, Wiesław być może nie wróci już, a było tak pięknie. Może i ten szmugiel papierosów, w który zamieszany jest mąż radnej, nie odbywał się w Zabrzu maluchem, tylko innym samochodem. Ale i tak mamy w naszym mieście historię na miarę Zigaretten nach Hindenburg. Może ktoś bardziej kreatywny podmieni tekst i nagra podobne tango, te, które śpiewał niestety już świętej pamięci Janusz Rewiński.
Amen.